Dzisiaj zapraszam Cię do medytacji serca, która łagodnie pomoże Ci otworzyć się na przepływ miłości i akceptację. Badania z zakresu neurobiologii potwierdzają, że praktyki skupione na otwartości serca aktywują układ przywspółczulny, obniżając poziom kortyzolu i wzmacniając poczucie bezpieczeństwa. Zaczynajmy. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zadbaj o prosty kręgosłup. Nie krzyżuj rąk ani nóg. Jeśli siedzisz, zegnij kolana w dziewięćdziesięciu stopniach, stopy oprzyj o podłogę, a dłonie umieść na udach. Daj sobie chwilę na to, by odnaleźć się w tej pozycji i pozwól energii swobodnie płynąć w Twoim ciele. Przez te kilkanaście minut nie musisz robić nic więcej. Wystarczy, że jesteś. To czas tylko dla Ciebie. Możesz zamknąć oczy. Oddychaj naturalnie, w swoim tempie. Zacznij od zauważenia swojego oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Nie musisz niczego zmieniać, po prostu obserwuj, jak powietrze wpływa i wypływa z Twoich płuc.
Być może zauważasz, że podczas wdechu jest chłodniejsze, a podczas wydechu cieplejsze. Teraz delikatnie wydłuż swój oddech i poczuj, jakby ktoś uchylił okno, a przyjemne powietrze przyniosło ze sobą otulający cię spokój. Na ten jeden moment możesz pozwolić sobie być tu i teraz. Możesz wyobrazić sobie, że twój oddech jest jak delikatna fala oceanu, która porusza się rytmicznie. Z wdechem zbliża się do brzegu, przynosząc ukojenie. Z wydechem odpływa, zabierając ze sobą stres i napięcie. Możesz zanurzyć się w tym rytmie na kilka chwil, czując przypływ spokoju i bezpieczeństwa. Być może w twojej głowie pojawiają się jakieś myśli. To w porządku. Po prostu zauważ je, jakby były przepływającymi chmurami na niebie lub spadającymi na wietrze liśćmi. Pojawiają się i znikają, a ty po prostu przenosisz uwagę na oddech. Możesz pozwolić sobie, by zostawić swoje myśli na ten jeden moment. A teraz przenieś uwagę na swoje ciało. Zauważ, jak ciężar twojego ciała spoczywa na łóżku, krześle czy fotelu.
Zwróć uwagę, jak twoja klatka piersiowa unosi się i opada. Poczuj, jak z każdym wydechem rozluźniasz swoje ciało. Zacznij od czubka głowy. Teraz rozluźniasz czoło, oczy i mięśnie wokół oczu. Rozluźniasz szczęki, policzki, szyję. Pozwól jej odpocząć. Ramiona, ręce. Puszczasz napięcie w dłoniach, klatce piersiowej. Rozluźniasz plecy, kręgosłup, brzuch, biodra, pośladki, uda, kolana, łydki i stopy. Puść. Z kolejnym wydechem poczuj, jak całe napięcie opuszcza twoje ciało. Puść. Możesz poczuć ciężar twojego ciała.
Pozwól sobie poczuć te wszystkie przyjemne doznania, które pojawiły się teraz w Twoim ciele. Intencja płynie prosto z serca. Jest częścią Ciebie, więc możesz podążać za nią z zaufaniem. Serce bije dla Ciebie całe Twoje życie. To centrum miłości, spokoju i wszystkich emocji. Nie zawsze są one przyjemne, ale zawsze służą Twojemu najwyższemu dobru. Jeśli w jakimkolwiek momencie poczujesz trudne emocje, możesz świadomie poczuć podłoże pod stopami, wziąć wdech i wydech, pozwolić im przepłynąć jak chmurze na niebie lub oddać je ziemi i wrócić do tu i teraz. Nie jesteś emocjami, jesteś przestrzenią, która je zauważa. Przez Twoje serce przepływa również akceptacja i miłość. Akceptacja pozwala przyjąć rzeczywistość taką, jaka jest, bez próby zmiany. Miłość jest troską wobec siebie, czułością w postępowaniu ze sobą i zaangażowaniem w dbałość o swoje dobro. Intencja płynie z serca, jest częścią ciebie, więc możesz podążać za nią z zaufaniem. Możesz położyć jedną lub obie dłonie na sercu i powtórzyć za mną w myślach. Dzisiaj zapraszam łagodność i wybieram bezpieczeństwo. Możesz poczuć moc tych słów, ciepło swojego dotyku, kojący rytm serca.
Nie musisz oczekiwać specjalnych odczuć. Wystarczy, że jesteś tu z intencją łagodności. A teraz wyobraź sobie, że oddychasz do swojego serca. Z każdym wdechem możesz pozwolić, by serce wypełniało się ciepłym i pięknym światłem. Może to piękna różowo-złota energia. Przyjrzyj się, jaki kolor ma to ciepłe i dobre światło. Z każdym wydechem miękko rozpuszczasz napięcia, otulając serce łagodnością i akceptacją tego światła. Możesz poczuć, jak to piękne światło przenika twoje ciało, jak miękko rozluźnia twoje wnętrze. Możesz usłyszeć swój wewnętrzny głos i z czułą uważnością powtarzać w myślach. Jestem bezpieczna, jestem bezpieczny. Akceptacja staje się moją naturalną przestrzenią. Otwieram się na przepływ miłości wobec siebie i życia. Każdy oddech otwiera mnie na łagodność wobec siebie. Jestem wystarczająca, jestem wystarczający. Pozwalam sobie czuć, pozwalam sobie kochać, Zasługuję na miłość i przyjmuję ją z akceptacją. Pozwalam, by światło miłości świeciło we mnie. Miłość może płynąć przeze mnie naturalnie i bez wysiłku. Moje ciało, umysł i serce współpracują w harmonii. Moje serce wspiera mnie delikatnie i prowadzi ku temu, co prawdziwe. Zapytaj teraz swoje serce, co jeszcze chce ci powiedzieć. Daj sobie czas, by wsłuchać się w siebie. Teraz połóż dłonie na swoim sercu i podziękuj sobie za ten czas. Powiedz w myślach lub na głos: dziękuję. Moje serce jest moim domem i moją siłą. Jesteśmy harmonią i jednością. Pozwól sobie pozostać chwilę z tym pięknym uczuciem. Przypomnij sobie piękne, błyszczące światło, które możesz przywołać do siebie w każdym świadomym oddechu.
A teraz już możesz powoli poczuć, jak energia wraca do Twojego ciała. Zaczynasz zdawać sobie sprawę z tego, gdzie jesteś. Twoje ciało napełnia się energią od stóp poprzez łydki, uda, biodra. Czujesz, że energia wraca do Twoich pleców, barków, klatki piersiowej, rąk, szyi i skóry twarzy. A jeśli czujesz już gotowość, możesz poruszać palcami rąk i nóg, uśmiechnąć się do siebie i otworzyć oczy. Dziękuję za Twoje zaufanie. Dzisiaj wspólnie doświadczyliśmy sesji medytacyjnej, która pomaga łagodnie otworzyć serce na przepływ miłości, ciepła i głębokiej akceptacji wobec siebie i życia. Badania z zakresu neurobiologii i psychologii wykazują, że praktyki skupione na sercu i miłości własnej mogą obniżać poziom kortyzolu, wzmacniać układ odpornościowy oraz poprawiać funkcjonowanie nerwu błędnego, wspierając regulację emocjonalną. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych praktyk. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzu. Będzie to dla nas ogromne wsparcie. Dbaj o siebie z miłością. Do zobaczenia w następnym odcinku.